Siemanko widzowie, a dzisiejszym odcinku zagramy w klauna. Jeżeli wbijecie pod tym filmem z 20 łapek, to pojawi się kolejny odcinek, a teraz przejdźmy do gierki. Moim zadaniem jest, żeby zostać klaunem, ale niestety nim nie jestem. Okej, muszę znaleźć sobie dobre miejsce, żeby się schować. Dobra, mam co prawda nie najlepsze, ale lepsze to niż nic. O, klaun idzie. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Chyba mnie nie zauważył. Myślałem, że już nie będę miał z nim do czynienia, ale się myliłem. Mam nadzieję, że mnie teraz nie znajdzie.
5 minutes later.
Na serio nie da mi spokoju. Dobra, na szczęście mu zwiałem. Schowam się za piernikiem, to może mnie nie zauważy. Pierwsza gierka przetrwana. Mam nadzieję, że tym razem zostanę klaunem. Niestety znowu nim nie jestem. Dobra, obym tą rundę przetrwał, ale będzie to ciężkie wezwanie. Dobra, znalazłem kryjówkę i mam nadzieję, że tu będę czuł się bezpiecznie. Coraz bardziej się niepokoję, bo jest blisko mnie, ale oby tu nie wchodził. Ciekawe, kiedy tu przyjdzie. Niestety wszedł i muszę zwiewać. Oczywiście jestem genialny, że mam kamerkę na pierwszoosobowym i nie mogę wskoczyć. Dobra, w końcu się udało. Oby mnie w tych krzakach nie znalazł. Oczywiście jak zwykle nie da mi spokoju i muszę kombinować na różne sposoby, żeby uciec od niego. Teraz stwierdził, że pobawi się ze mną w berka. Niestety klaun wygrał. Obym teraz był klaunem. Znowu nie jestem. Chyba w tym odcinku będzie ciężko, żebym nim został, ale oglądajcie do końca, bo wszystko może się jeszcze wydarzyć. Poszukam w miarę dobrej kryjówki, to może mnie nie znajdzie. Oczywiście sobie narobiłem spore kłopoty, bo teraz muszę przed nim uciekać. Chyba sobie odpuścił. Dobra, jestem w łazience i oby on tu nie przyszedł. Dobra, jakimś cudem udało mi się go ominąć. Niestety mnie zauważył i mnie zabił. Obym teraz był ten moment, kiedy zostanę klaunem. Stety, niestety znów nim nie jestem. Dla pocieszenia napiszcie hashtag zabawa z klaunem, a będziecie mieli większe szanse, że przypnę wam serduszko. Poszukam sobie fajnej kryjówki i mam nadzieję, że mnie tym razem nie zabije. Klaun się poddał. Szkoda, bo chciałem się z nim zabawić. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Do usłyszenia i cześć!